Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, a to jest drugi odcinek przeglądu modyfikacji do Skyrim'a. Zajmiemy się w nim podstawowym usprawnieniem gry, czyli poprawimy wygląd mapy interfejsu, a także ulepszymy działania naszych towarzyszy. SkyUI to właściwie podstawa komfortowego grania w Skyrim'a na P C. Ekwipunek wreszcie wygląda tak jak należy, a przeglądanie go stało się intuicyjne. W dobrze wykonanej tabeli znajdziemy informacje dotyczące typu, wagi i ceny poszczególnych przedmiotów. Poprawione zostało również menu zaklęć oraz zakładka ulubione. Ponadto aktywne efekty będą teraz widoczne nie tylko po wejściu w okno magii, ale też bezpośrednio w trakcie gry. Wszelkie błogosławieństwa, czy też ulepszone statystyki będą pokazane w formie ładnych i ciekawych ikon, umieszczonych w prawym rogu ekranu. Modyfikacja oferuje kilka stylów graficznych, więc każdy powinien znaleźć coś odpowiedniego dla siebie. Kolejna modyfikacja to Quality World Map, czyli krótko mówiąc ulepszenie naszej mapy. Jest ona teraz lepszej jakości oraz zostały umieszczone na niej drogi. Przeglądanie mapy staje się więc dużo przyjemniejsze, a dodane szlaki ułatwiają nam podróżowanie. Quality World Map do poprawnego działania wymaga jeszcze jednego moda, do którego link znajdziecie w opisie filmu. Modyfikacją kończącą ten odcinek będzie Ultimate Follower Overhaul. Mod ten pozwala na lepszą kontrolę nad towarzyszami oraz zwiększa ich inteligencję. Od teraz możemy rozkazać naszym towarzyszom na przykład uleczyć się czy podejść bliżej. Ponadto otrzymujemy możliwość zmiany ekwipunku naszych kompanów oraz szkolenia ich. Zwiększony limit podwładnych do aż piętnastu sprawia, że możemy stworzyć własną drużynę, a rozgrywka staje się bardziej dynamiczna. Podróżowanie po Skyrim jest teraz ciekawsze, a ilość komend i poleceń może obudzić w nas duszę dowódcy. Mam nadzieję, że przedstawione mody przypadły Wam do gustu. Serdecznie zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Do usłyszenia, cześć!